It's cold outside.
Cześć, witajcie. Z tej strony Kocek, witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed. No i tak, no to jest już ostatni odcinek prawdopodobnie. <clears throat> Jedziemy na wyścig z szefem. Yy, Na początku będziemy pokonywać Dariusa, Angie i Wolfa. Z tego co dobrze pamiętam, tak, tak myślałem. To jest odcinek po tamtym, nagrywam go zaraz po tym. Musiałem jeszcze sobie przejść parę tych wyścigów. No i jest. Ogólnie to, co się tutaj dzieje? No właśnie ich pokonujemy. Najpierw pokonamy ich w kanionie i wyścig przez całą... Przez od Wolfa, przez Angie, Kena i do Dariusa i Dariusa w kanionie i normalnie. Jak zwykle, tak, tak samo. Praktycznie. Czterech naszych pupilków pokonujemy. Tak jak zwykle. I trzysta. Na kanionie najlepiej. Nie lubię właśnie na kanionie nie lubię jeździć, nie wiem dlaczego. Szczególnie na tym. Ale potem po pokonaniu Dariusa są fajne auta do odblok- są bardzo fajne auta do odblokowania. Policja, te korwety takie, wiecie, które. I one nawet są dobre, powiem szczerze. I mamy w tym po... No i właśnie mam pięćdziesiąt procent wyścigu. Standardowo jedziemy Lamborghini. No i najbardziej się boję wyścigu z Dariusem w kanionie. Okej. Mamy już osiemdziesiąt procent niecałe. Noż kurwa, no głupi hamulec. No i teraz już chyba, no już do mety. Jump. trzysta dwadzieścia było. Dobra. No i teraz pokonujemy ich na... Od Dariusa, właśnie od Wolfa, Kenji, e, Kena i tak dalej. I jedziemy. Czekałem na ten moment, aż ich w końcu pokonamy. Standardowo skrótem.
Strasznie się boję. <laughs> Ja to przegram. Nie, no żartuję. Raczej tego nie przegram. Nie ma szans, żebym to przegrał. Już dwadzieścia procent wyścigu? Dawniej to się wydawało, tak wolno się jechało. Że lol. Kto jest ostatni? Standardowo Kenji, na, nasza, nasza ulubiona Angie. A teraz Nitro i sprawdzimy nasze osiągi wreszcie. trzysta czterdzieści? What the fuck, to czterysta jedzie? Prawie? Wolf, pało. Utrzymujesz się, cioto. Przecież ma to samo auto co ja, no lol. Zapomniałem. <clears throat> Sorry, ale gardło mnie boli strasznie. Już połowa wyścigu. Spoko. Chciałbyś, frajerze. Chyba cię mama nie kocha. Że chcesz mnie wyprzedzać. Fuck! Nie dam mu się wyprzedzić, chyba was posrało. Właśnie tego zakrętu nie lubię tutaj. A, Wolf. Kto jest ostatni? Standardowo. Ona ma słabe auto. No i na cholerę, że się tym skrótem jechali chłopaki. Tym mogę jechać akurat. Będzie bliżej. Fuck! O fuck! Dzięki. Pomógł mi. Opony piszą. LOL. Nie! Jezu! Ale bym wjechał. No właśnie takie śmieciarki będziemy mieli. Takie strażackie wozy. LOL. osiemdziesiąt procent. Spox? No tak, no przez całą mapę praktycznie jedziemy. O fuck! Nie, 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 błagam, nie. Chyba bym się powiesił. <clears throat> Nie! Idę się wieszać. Dobra, utrzymu-, utrzymałem się. I tym sposobem wygraliśmy pierwszą połowę naszego całego wyścigu. Teraz z Dariusem będziemy jechać. Ale z nim nie będzie łatwo. <clears throat> No zobaczymy, kto wygra, Darius.
You know, I spent that money that you got framed for. I bought Nikki everything that you couldn't.
Przekonajmy się, Darius, to ma mocniejsze auto. Widzisz? Chyba ja. Dam ci w dupę, nakopię ci. Ale on też ma śmiech. Normalnie epicki ma śmiech. Patrzcie się. Kurwa, śmieje się jak... Ja pierdolę, tego się skomentować nawet nie da. No ale jestem pierwszy, lol. No to ci pojedzie za mną. Chciałabyś mała, lecę, bo chcę. Lecę, bo trener tego chce. Tak? Dobra. Jaki kurwa mądry jesteś? Okej, nie ma sprawy. O, widzę się. Lol, ale zajebałem w to auto. Nie dam ci wygrać, ścierwo. Mam jeszcze jedno okrążenie. Fuck! Pierdolę, nie ogarniam tego śmiechu. <laughs> Kurwa, śmieję się jak normalnie jakiś kurwa dziadek. Fuck, no czemu? W dupę. Jakbym tak zrobił przed metą centralnie w drugim okrążeniu. O, jaką bym miał bekę, lol. No, skrótem. Czemu ten kutas jeździ moimi skrótami? Jep. Ha, ha, ha. Nie dam ci wygrać teraz, ścierwo. Wypierdalaj. To teraz ja się pośmieję. Ha, ha. Ja pierdolę. Spieprzaj, cwelu. O, nie pojechał za mną. What? A potem pod koniec będzie fajnie. Ej, lol, mam jakieś lagi takie małe.
Jest, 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 jest! Jest! No patrz, pokażę ci, że wygrałem już. Ha, ha, ha. Yeah, fuck! dziewięć minut pokonałem połowę wyścigu. To teraz kanion, Boże, przegrałem już. Już przegrałem. LOL. Albo i nie. Zobaczymy. Ja się boję. Co on mi zrobi? <laughs> Nie. Ogień z dupy. Słabe ma to auto.
No one can touch me.
Co, co z tą Niki? A ja mam ją w dupie. No i teraz zaczyna się zajebista zabawa. Mam nadzieję, że mi się uda z nim wygrać. Ja go raz wyprzedziłem, ale tylko raz. I to było tylko... I to było tragiczne. No chyba cię pojebało, dziewczynko.
You gotta want it.
Co tam se plenisz? Nie słucham cię, ziom. Oglądałem taki filmik na YouTubie. Koleś wyprzedził Dariusa Subaru. No po prostu lol. Ja Subaru też wygrałem z nim. Ale go nie wyprzedziłem, no pozdro, nie? No i tu go spróbujemy machnąć, ale wątpię, że mi się uda. Chociaż? Chociaż? Fuck. A było tak blisko. No i teraz trzeba kurwa hamować, bo ten pierdolony zakręt jest tutaj. Którego nienawidzę. Lol, w dwanaście minut go... Może ich pokonam w piętnaście minut? What? Siąść i nagrywać. Oto moje życie. Dobra, etap drugi w tym momencie i mam nadzieję, że to wygram. A nie, to się zapłaczę. Okej. To jedziemy. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki, ziomy.
Standardowo ta kręta droga, której nie lubię. Zawsze nie wiem dlaczego, ale na niej przegrywałem. Przeważnie w tamtym miejscu, tu właśnie, zawsze mnie wyprzedzał. Ale w tym momencie mnie nie wyprzedził jeszcze. Cześć, wróciłem po cięciu, mój dziadziu sobie przyszedł zobaczyć mój nowy telewizor. Znaczy no ja mam telewizor... Zamknij mordę. No zobaczcie sobie mój telewizor, który mam podpięty pod komputer. Czekajcie, jeszcze sobie przestawię troszeczkę do ściany. O, pyk. No i w sumie chyba wygramy ten wyścig. Przynajmniej spróbujmy. No i chyba mi się uda. Nie, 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 nie. Uff. Puf, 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 jak gorąco. Jak się dobrze rozpędzę, to powinno być dobrze. Wygram, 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 wygram. Fuck, nie wygram. Fuck, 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 yes! Wygraliśmy! Proszę Państwa, ukończyliśmy Carbona. Yes! Fuck! Udało się. Odblokowano Audi L M Manas Quattro? Spoko. Yes, kurwa, wygrałem. No i oglądajmy. Nara, ścierwo. <laughs>
Enjoy it while it lasts.
Silverton podbity. Fuck yeah.
The keys are in the car. Enjoy it while it lasts. There's always someone out there who's a little faster than you are. And sooner or later, they're gonna catch up.
Ha, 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 frajer.
Dziękuję za grę w Need for Speed Carbon. Udało Ci się właśnie odblokować pięć nowych samochodów, w tym Audi Le Mans Quattro. Wypróbuj je w trybie szybkiego wyścigu. W grze wciąż pozostało mnóstwo rzeczy do zrobienia. Skompletuj wszystkie karty nagród, zbierz się, zabierz się za serię prób i spróbuj przejść tryb kariery inną klasą samochodów. Okej. No i to by było na tyle w tym, w tej grze. No, dziękuję za uwagę, że byliście ze mną w tej serii. Możecie mnie zasubskrybować, łapkować i tak dalej. Standardowe pożegnanie. No i co jeszcze mam mogę powiedzieć? Do zobaczenia. Pa, pa.